Dobry wieczór, Adrian Klarenbach, przypomnę, to program Bez pardonu. Witam Państwa po przerwie. Witam w studiu zapowiadanego gościa Grzegorz Braun. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, szczęść Boże.
Jak się Pan czuje w tej chwili? Jako kandydat ubiegający się o najważniejszy urząd w państwie.
W pełni formy, w pełni formy. Przyszedłem tutaj, żeby mówić o tym, co zrobić, żeby państwo polskie nie staczało się w niebyt i żeby Polacy odzyskali wolność, która kiedyś była polską specjalnością. Wolność była kiedyś polskim towarem eksportowym. No ale cóż, właśnie mijają lata, ćwierć wieku, wie pan, 25 lat demokracji, orzeł z czekolady, a wolności nie ma.
Mówi się o wolności.
Nie ma przede wszystkim wolności gospodarczej, prawda, która jest fundamentem wszelkiej wolności. Człowiek bez pieniędzy zawsze jest czyimś niewolnikiem, a my zostaliśmy zadłużeni przez tę władzę warszawską, której ja z poczucia patriotyzmu nie nazywam raczej polską władzą. Przez tę władzę zostaliśmy wtrąceni w niewolę dłużniczą. Polacy są, wstyd powiedzieć, chłopami pańszczyźnianymi przywiązanymi do kredytów i na poziomie rodzinnym, osobistym, domowym, i na poziomie gminnym, i na poziomie państwowym. No i pan świetnie się orientuje, że te długi są tak kosmiczne, że niespłacalne. Jaki tego może być horyzont? No w życiu prywatnym w którymś momencie przychodzi komornik i mówi proszę płacić, <laughs> prawda? Otóż w życiu państwa też przychodzą takie momenty i wtedy traci się suwerenność. Rzecz w tym, żeby Polacy zachowali własne państwo, bo jak nie ma własnego, to jest cudze. To państwo, które nam tutaj szykują, no to ja nazywam tak w największym skrócie kondominium rosyjsko-niemieckim pod żydowskim zarządem powierniczym. I to jest los, którego warto by uniknąć i da się jeszcze uniknąć.
Ale mówi też Pan o Unii Europejskiej, że to eurokołchoz.
Tak, tak, eurokołchoz, eurokołchoz, bo obowiązują tam sowieckie zasady, a rebur. Eurokołchoz kosztuje Polaków. Wystawiono w kraju, wie pan, dziesiątki, może nawet tysiące tych takich pomników wdzięczności. Dawniej Armia Czerwona przywoziła za sobą na ciężarówkach te pomniki wdzięczności Armii Czerwonej, a teraz po całym kraju stoją te obeliski. Ja bym ich nawet nie obalał, tylko bym prosił, żeby tam dopisać, ile, żeby wziąć tę czy inną dotację, ile gmina musiała się zadłużyć, ile musiała wziąć pożyczki, bo wie pan, że taki jest system.
Ale takie informacje się pojawiają na tych tablicach, jaka część została sfinansowana z budżetu Unii Europejskiej, a jaka z budżetu własnego gminy.
To są pomniki zadłużenia Polski. Rzecz w tym, żeby Polacy to wiedzieli, ale tego im nikt nie mówi, dlatego że tu w Warszawie Rządzi agentura, <laughs> proszę pana, paru różnych państw. No i ta agentura reprezentuje interesy swoich mocodawców. Jaka to jest agentura? Ruska, pruska, amerykańska, żydowska. Tradycyjnie oczywiście inne państwa tutaj mają swoje pakieciki kontrolne, ale z grubsza rzecz biorąc tak to wygląda. Urzędujący prezydent, rezydent Komorowski, spotykający się z wysokim funkcjonariuszem KGB, FSB, Patruszewem. No, pan chyba nie przypuszcza, że to Komorowski zwerbował Patruszewa, raczej jest chyba odwrotnie. A Patruszew wchodzi do rosyjskiej stawki, czyli najwyższych gremiów decyzyjnych, czyli dobrze go tam zlustrowali i prześwietlili. Gabinet pani Kopacz na metr w głąb, wcześniej Donalda Tuska wel Oskara. No, to są ludzie, że tak powiem najkrócej, z największą dla nich sympatią, jako dla moich bliźnich, tak, ludzi. To nie są ludzie wolni. To nie są ludzie, którzy mogą podejmować swobodne, suwerenne decyzje, ponieważ sprzedali się tyle razy w życiu, że chodzą każdy na jakiejś smyczy, mają swoich mocodawców. Pan Sikorski, którego, no cóż, służby tylu innych państw znają jako człowieka, no powiedzmy, na tyle swobodnego w zachowaniach, żeby także i on nie mógł być naszym reprezentantem poważnym w relacjach dyplomatycznych. To jest wszystko,
Myśli pan, że te stwierdzenia, te zarzuty, które w tej chwili padają z pana ust, czy nawet te informacje, dobrze, skupmy się w takim razie na tych informacjach, które pan przekazuje.
to są informacje. To nie są zarzuty, to są informacje.
Czy myśli pan, że takie informacje pomogą panu w jakiś sposób w wyścigu o fotel prezydencki?
Proszę pana, ja liczę na to, że one pomogą moim rodakom podejmować racjonalne decyzje, a jedyna racjonalna decyzja, jaką można w tej chwili podjąć, no to cóż, <laughs> skierowanie tych wszystkich wymienionych oraz całej reszty na wcześniejszą emeryturę. Byłoby idealnie, gdyby wymienieni przeze mnie przynajmniej na jakiś czas spotkali się pod wspólnym adresem. Najlepiej, żeby to była ulica Rakowiecka w Warszawie. Chciałbym ich zobaczyć przed sądami. Chciałbym zobaczyć, o, nawet i tych pomniejszego płazu, że tak powiem, zdrajców stanu, jak ambasador arabski, oby cały i żywy wrócił z Madrytu. Jego odpowiedzialność za zamach smoleński jest niewątpliwa. Ambasador arabski, mam nadzieję, że jak właśnie tu wyląduje w jakiejś dobrze strzeżonej celi, w której nie dorwie go żaden seryjny samobójca, no to wie pan, to nie są ludzie ze stali, to nie są ludzie ze spiżu, więc oni będą sypać jedni drugich przed trybunałami, byle tylko były trybunały, prawda? Byle tam sądzili Polacy w interesie polskiej racji stanu, w polskim interesie narodowym.
Marzy się panu monarchia, z tego co doczytałem.
Och tak, tak, modlę się, proszę pana, o powrót króla, dlatego że chciałbym umierać jako poddany raczej, nie jako obywatel, bo zna pan ten dowcip. Obywatel to jest ktoś, kto się musi permanentnie obywać bez wszystkiego, co najważniejsze dla duszy i ciała, najbardziej potrzebne, więc o tym marzę. No nie wiem, czy Pan Bóg zdarzy, bo to tylko Pan Bóg, który jest Panem historii, może takie rzeczy zdziałać, no ale żeby zdziałał, no to trzeba prosić, wie pan, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. Pan Bóg nie może błogosławić narodom, którego o to nie proszą, a my mamy taką konstytucję śmieszną, wie pan, gombrowiczowską mamy taką konstytucję. Pamięta pan, taka tam jest postać u Gombrowicza. Nie jestem ja na tyle szalony, abym co mniemał albo i nie mniemał. To tak jest preambuła polskiej konstytucji skonstruowana.
Ale pamiętam też, że jeszcze nie tak dawno ktoś wpadł na taki pomysł, aby Chrystusa obwołać królem Polski.
Proszę pana, preambuła węgierskiej konstytucji, ona się zmieniła. Węgrzy mają od paru lat taką konstytucję, w której pięknie proszą: Boże, błogosław Węgrom. I tego nie radziłbym wyśmiewać, dlatego że to poważna sprawa. Pan premier Orban ma poważne osiągnięcia. Ot na przykład ostatnio doprowadził do tego, że Węgrzy nie będą płacić za gaz tyle, ile my płacimy. U nas, pamięta pan,
I ja to rozumiem.
jeden zdrajca, Waldemar Pawlak, poleciał do Moskwy, podpisał umowę niekorzystną dla nas i płacimy więcej za gaz niż ktokolwiek w tej części świata. Ja podkreślam, że wie pan, chodzi o dobre interesy. Chodzi o to, żeby Polska nie była złym interesem dla Polaków, żeby Polacy nie byli prześladowani przez własną władzę. A tu mamy ucisk podatkowy.
A z drugiej strony w takim razie, panie Grzegorzu, jeżeli pan pozwoli, to ja chciałbym też taką propozycję złożyć, bo wiele pan powiedział o... Jest pan kandydatem prawicy, bo przynajmniej jest pan człowiekiem wywodzącym się z prawicy. Trudno pana w jakiś inny sposób zaszeregować.
Ja jestem, proszę pana, człowiekiem wywodzącym się,
Jako lewicowca na pewno nie. Jako prawicowca tak, z korzeniami z Solidarności Walczącej. Tak jak najbardziej.
proszę pana, ja jestem człowiekiem wywodzącym się z tysiącletniej tradycji chrześcijańskiej korony polskiej. W przyszłym roku będziemy mieli 1050-lecie chrztu Polski. Ja jestem, proszę pana, jak pan z mojego nazwiska może wnioskować, jestem jednym z tych ludzi, którzy się wywodzą z rodzin, które kiedyś zapragnęły być Polakami. Kiedyś Polska to był taki dobry interes i to był taki cudowny kraj, że się ludzie pchali tutaj drzwiami i oknami. I w XVIII wieku tam gdzieś, wie pan, we Lwowie jakiś Braun się spolonizował.
Ale wtedy ta Polska była właśnie taka otwarta i przyjmowała wszystkich, którzy tylko do Polski chcieli przyjść.
No właśnie.
Co później stało się też zarzutem dla Polski, że była nazbyt otwarta.
No właśnie. No właśnie.
Natomiast chodzi mi o zupełnie coś innego, o to pana doświadczenie i o przekonanie historyczne, czy nawet o prawdę historyczną, czy informację, jak pan je nazywa.
Nie byłoby panu trudno handlować z Federacją Rosyjską? Podał pan przykład Orbana.
No, no.
I on się odnalazł super i na rynku Unii Europejskiej, i na rynku wschodnim.
Proszę pana, moje hasło antywojenne, które wznoszę uparcie tak długo, jak długo trwa wojna na Ukrainie. Mówię, więcej firm spedycyjnych, mniej korpusów ekspedycyjnych poza granicami Polski. Tak jest.
Super hasło, ale znalazłem też jeszcze inne hasło w wywiadzie z panem, na pańskiej stronie zresztą.
Róbmy dobre interesy, proszę pana. No, no.
W kolejności, jeżeli się nie mylę, Kościół, szkoła, strzelnica.
Och tak, to mój program pracy organicznej dla Polski. Kościół, szkoła, strzelnica. Kościół nie byle jaki, taki, w którym jest szanowana, kultywowana tradycja katolicka przez wielkie T pisana. Szkoła nie w tym systemie, wie pan, kołontajowsko-stalinowskim, tylko szkoła, w której się dzieci polskie uczy po polsku i po katolicku, a nie demoralizuje i dezinformuje. Przykłady: gender, globalne ocieplenie, inne bzdury. No i strzelnica, dlatego że, wie pan, poważnych spraw się nie załatwia tylko gawędzeniem. Polska potrzebuje armii, potrzebuje służb, bezpieki, policji, a jakże. No i ktoś tutaj musi celnie umieć strzelać. A nauka celnego strzelania to jest, wie pan, rzecz, która w ogóle człowieka kształci, ustawia mu, że tak powiem, dykcję patriotyczną. Zbrójmy się, proszę pana, wewnętrznie, zbrójmy się po zęby, ale zewnętrznie deklarujmy neutralność, dlatego że dzisiaj państwo polskie nie ma siły na to, żeby projektować, jak to się mówi w geopolityce, projektować siłę na zewnątrz. Boję się, że jeśli byśmy teraz poszli na jakąś wojnę, to możemy z niej wrócić bez państwa. 100 lat temu było odwrotnie. Pierwsza wojna się zaczęła dla narodu polskiego bez własnego państwa, skończyła się szczęśliwie z innym rezultatem, a teraz trend mógłby być odwrotny i dlatego lękam się.
Znaczy, szczęście w nieszczęściu polega na tym, że mało kto w obronie tej ojczyzny w obecnej sytuacji chciałby wystąpić.
O, nie brakuje takich Polaków, nie brakuje. Wie pan, 11 listopada, 1 marca widać na ulicach polskich miast i miasteczek, i wsi, nawet wsi, widać takich Polaków, bardzo młodych, którym się, proszę pana, tak łatwo Polski z głowy nie wybije. I ta władza warszawska, której nie nazywam Polską, ona to widzi. I ponieważ nie udało jej się wszystkich jeszcze tych Polaków wypchnąć na emigrację, to niektórych chciałaby wypchnąć na wojnę. I to jest zbrodnia. I to jest zbrodnia. Nie ma nic bardziej niebezpiecznego dla narodu polskiego w tej chwili niż to, co się robi w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego pod auspicjami tego prezydenta, rezydenta, który jest prowadzony przez Bóg wie kogo, z twarzy znamy tylko tego ruskiego Patruszewa. Obawiam się, że to właśnie ta władza knuje i przed tym chciałbym Polaków ratować. Tego chciałbym moim rodakom, bliźnim oszczędzić.
A jeżeli się panu nie uda dokonać tego 10 maja, to co wtedy?
Och, proszę pana, świat skończy się wtedy, kiedy Pan Bóg o tym zdecyduje, niekoniecznie 10 maja. I my przeniesiemy się na tamten świat wtedy, kiedy pora przyjdzie, a do czasu...
Też ciekawe hasło znalazłem u pana, że pracujemy na nekrolog, a nie na emerytury.
Fajne hasło, prawda? Pracujemy na nekrolog, a niekoniecznie na emeryturę, bo emerytury z ZUS-u nie będzie. Wie pan, to jest piramida finansowa. To nawet ten zdrajca Pawlak przecież powiedział, lepiej mieć dzieci, prawda, niż ułożyć pieniądze na te studnie bez dna, tam je wrzucać. Ta piramida finansowa jest już zbankrutowana, to jest fakt. Budżet państwa dopłaca rokrocznie do ZUS-u. Otóż ja powiadam, trzeba, żeby państwo polskie wywiązało się ze wszystkich zobowiązań, jakie zostały zawarte, ale broń Boże wciągać do tej piramidy finansowej następne pokolenia. Tak długo, jak długo się to robi, Polacy uciekają za granicę, za lepszą pracą, a także polscy pracodawcy przenoszą swoje interesy gdzieś za góry, za lasy, za morza, no dlatego, że tu władza ciśnie.
Byle taniej. Podeprzyjmy się SMS-em. Po co startować? Czy nie lepiej oddać swoje głosy na mocnego przedstawiciela jednego prawicy?
Proszę pana, skąd nasz sympatyczny niewątpliwie korespondent czerpie wiedzę, rozeznanie tej rzeczywistości? No obawiam się, że między innymi z takich sondaży, o których tutaj mówiliście kilkadziesiąt <laughs> minut wcześniej i od takich...
Próbowałem panu załatwić lepsze poparcie, ale się nie udało.
<laughs> No więc proszę pana, no na szczęście nie ma konieczności historycznej. Na szczęście to nie człowiek decyduje o tym, co będzie. Więc róbmy to, co do nas należy. Po prostu zachowujmy się przyzwoicie. Gdyby nasze zachowania miały być skalkulowane, gdyby one miały tylko wynikać z jakiegoś rachunku, co nam się tam opłaci 10 maja, a co się nie opłaci, to byśmy byli przecież tylko ludźmi wyrachowanymi, prawda? A nie ludźmi zasad, co każdemu polecam.
Godne polecenia. Mamy niecałe 40 sekund do końca programu. Co by pan chciał powiedzieć widzom, zachęcając do głosowania na siebie?
Trzy wartości, trzy wartości, proszę państwa, wiara, rodzina, własność. Trzy wartości kardynalne, na straży których stać powinno państwo, bezpieczeństwo, którym zapewniać powinno państwo, a to aktualne państwo post-PRL-owskie atakuje wszystkie te trzy wartości. I wiarę świętą katolicką, i polską rodzinę, i własność polską. No, prezydent, rezydent wyżej wymieniony, prawda, tam się wdawał w namysły, czy polskie lasy nie mają być sprzedane, żeby spłacić żydowskie roszczenia, które wobec nas się wysuwa.
I na tym musimy poprzestać.
Rozumiem, że ciąg dalszy nastąpi. Bardzo dziękuję za zaproszenie do dzisiejszego programu.
Grzegorz Braun, bardzo dziękuję również za to spotkanie.
Bardzo dziękuję.
Państwu dziękuję za wspólnie spędzony czas i za taki, a nie inny udział w dzisiejszym programie. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu, kiedy się zobaczymy, będą Państwo jeszcze częściej i dzwonić, telefonować, i SMS-ować. Spokojnej nocy.
Z Panem Bogiem.
Do zobaczenia.